Szczęść Boże, witajcie, mamy dzisiaj wtorek, 28 marca. I posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do faryzeuszów: Ja odchodzę, a wy będziecie mnie szukać i w grzechu swoim pomrzecie. Tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekli więc do niego Żydzi: Czyżby miał sam siebie zabić, skoro powiada, tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie? A on rzekł do nich: Wy jesteście z niskości, a ja jestem z wysoka. Wy jesteście z tego świata, ja nie jestem z tego świata. Powiedziałem wam, że pomrzecie w grzechach swoich. Tak, jeżeli nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach swoich. Powiedzieli do niego: Kimże ty jesteś? Odpowiedział im Jezus: Przede wszystkim po cóż jeszcze do was mówię? Wiele mam o was do powiedzenia i do sądzenia, ale ten, który mnie posłał, jest prawdziwy, a ja mówię wobec świata to, co usłyszałem od niego. Oni nie pojęli, że im mówił o Ojcu. Rzekł więc do nich Jezus: Gdy wywyższacie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem i że ja nic od siebie nie czynię, ale że to mówię, czego mnie Ojciec nauczył. A ten, który mnie posłał, jest ze mną. Nie pozostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się jemu podoba. Kiedy to mówił, wielu uwierzyło w niego. Dzisiaj ta Ewangelia przypomina nam tę prawdę, że Pan Jezus nie jest z tego świata. Wszedł w doczesność, wszedł w historię jako odwiecznie istniejący Syn Boży, odwiecznie istniejący w jedności ze swoim Ojcem. On od zawsze istniał jako Bóg i tylko dlatego może nas naprawdę zbawić. To znaczy przeprowadzić tam, gdzie On od zawsze jest, do swojego wiecznego życia. Ten Jezus, o którym wielu ludzi wierzących myśli, że jest to po prostu taki dobry człowiek, że mógłby nas co najwyżej zbudować swoim przykładem, Syn Boga, odwiecznie istniejący ze swoim Ojcem, może być dla nas przykładem, ale równocześnie tym, który dzieli z nami swoje wieczne życie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.